Perfumy na powrót do szkoły. Od najdroższych do najtańszych. Trzy propozycje dla gościa, który w wakacje zarabiał pieniądze. Albo ma kieszonkowe większe niż rata na kredyt. Parfums de Marly Layton. Dobre nie tylko na rozpoczęcie roku szkolnego, ale również na rozpoczęcie nowych znajomości. Ex Nihilo Blue Talisman. To taki zapach, że nawet dzwonek na przerwę nie robi już takiego wrażenia. Goldfield and Banks Pacific Rock Moss. To przedłużenie wakacji w pierwszych miesiącach szkoły, kiedy każdemu ciężko się rozpędzić. Kolejne to zapachy ze średniej półki cenowej. Prada Paradigme, Gucci Guilty Love Edition i Yves Saint Laurent Y Eau de Parfum. Te perfumy może nie zrobią z ciebie gwiazdy filmowej, ale sprawią, że w klasie nie będziesz pachniał jak korytarz po W F-ie. I trzy tanie, budżetowe opcje. Arabiyat Prestige, Marua. Jak nic nie umiesz, a mówisz, że się przygotowałeś, to nauczycielka od razu wie, że ściemniasz. Z tym zapachem spokojnie możesz mówić, że to Imagination od Louis Vuitton. I uwierz mi, że przejdzie. Afnan, Turathi Electric. Na chemii twoje eksperymenty kończą się wybuchem probówki, a z Turathi Electric wybuchem komplementów. Maison Asrar Ray. Świeże otwarcie i słodka baza, czyli prymus matmy, który jednocześnie wygrywa zawody sportowe. I jeszcze ma czas scrollować treści o perfumach.